W naszym przepięknym ratuszu.
Ponad stu gości, wśród nich przedstawiciele biznesu, oświaty, służby zdrowia, służb mundurowych, samorządowcy wszystkich szczebli, dyrektorzy, kierownicy i prezesi instytucji działających na terenie miasta, a tym razem również przedstawiciele dalekiego Riazania w Rosji, z którym Ostrów nawiązała bliższą współpracę, przyjęło zaproszenie burmistrza Mieczysława Szymalskiego i wzięło udział w zorganizowanym dwudziestego piątego stycznia w ratuszu tradycyjnym spotkaniu noworocznym. Uroczystość rozpoczynająca kolejny rok w życiu miasta odbyła się już po raz szesnasty. To czas podsumowań, refleksji, ale przede wszystkim forma podziękowania tym, którzy wpływają na rozwój Ostrowi, jej kształt i wizerunek w świecie. Spotkania noworoczne zawsze mają wyjątkową oprawę. Tegoroczne uświetnił występ artystów scen polskich. Śpiewali Anna Jeremus i Wiesław Bednarek. W przemówieniu noworocznym burmistrz Mieczysław Szymalski podkreślił, że Ostrów to historia uświetniona grobami naszych przodków, ale również prężnie rozwijający się dziś ośrodek kulturalny, gospodarczy i przemysłowy.
Zawdzięczający swoją dynamikę rozwoju szlakom przecinającym się tu, Ostrów był żeby was zawsze otaczała ta atmosfera ciepła, przyjaźni, którą my, ostrowianie, potrafimy na pewno wytworzyć.
Ostrów to także dynamika rozwoju, a tę, podkreślał burmistrz, zawdzięczamy szlakom przecinających się tu ważnych dróg komunikacyjnych. Ale Ostrów, zdaniem burmistrza, to przede wszystkim mieszkańcy.
Ale Ostrów to chyba i ta niepowtarzalna atmosfera i ten niepowtarzalny klimat, który przyciąga wielu przedsiębiorców do nas. Ja, obserwując naszych kolegów, widzę, że ci, co z Ostrowią się związali, oni jakby na zawsze tu przynależą do tego miasta. Proszę Państwa, to Wy jesteście tymi, którzy zmieniają oblicze miasta, to Wy jesteście tymi, którzy budują to miasto. Chciałbym z tego miejsca w imieniu własnym, w imieniu wszystkich swoich współpracowników podziękować Wam wszystkim, wszystkim mieszkańcom Ostrowi i wszystkim przyjaciołom Ostrowi za to, co robicie dla naszego miasta, że jesteście kontynuatorami tej naszej wielkiej tradycji. Myślę, że nasze miasto idzie w dobrym kierunku. A na ten rok dwa tysiące ósmy chciałbym życzyć wszystkim Państwu spełnienia wszystkich marzeń, tych małych i tych wielkich. Dużo satysfakcji z tego, że jesteście tu z nami, żeby Was zawsze otaczała ta atmosfera ciepła, przyjaźni, którą my, Ostrowianie, potrafimy na pewno wytworzyć. Życzę Wam dużo pomyślności, Waszym rodzinom, dużo również radości do tego roku.
Starosta Zbigniew Kamiński podziękował za zaproszenie na uroczystość i wyraził ogromne zadowolenie, że współpraca z miastem i gminami na terenie powiatu układa się w tej chwili wzorowo.
Powiem tak jeszcze, że miasto, co pan burmistrz mówił, że inwestycje, inwestycje, inwestycje. Ja mi się wydaje, że w powiecie podobnie będzie. Szanowni Państwo, ja bym chciał złożyć na ręce pana burmistrza Najserdeczniejsze życzenia, żeby te inwestycje szły do przodu. Chciałbym też złożyć najserdeczniejsze życzenia jest mieszkańcom Ostrowi Mazowieckiej, bo Ostrów Mazowiecka jest stolicą powiatu ostrowskiego. Także szanowni Państwo, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, żeby to miasto jak najlepiej się rozwijało. Dziękuję bardzo.
Spotkanie odbyło się w cieniu katastrofy, w której zginął kwiat polskiego lotnictwa. Pamięć pilotów została uczczona minutą ciszy.